Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa i nocka akcji łaskawa.
Dzień dobry drodzy widzowie. Wybrałem się dzisiaj na grzybobranie. Najpierw województwo opolskie, gdzie nie znalazłem praktycznie rzecz biorąc nic oprócz kilku kani i jednego prawdziwka wielkości takiej. Wróciłem wobec tego do swojej ulubionej miejscówki, żeby troszeczkę odsapnąć, odpocząć, a przy okazji zobaczyć, czy coś od ostatniego grzybobrania się tutaj pojawiło. No i muszę wam powiedzieć, że udało mi się znaleźć trochę grzybów. Jest tego troszeczkę i co dziwniejsze, wszystkie zdrowiutkie, mniej więcej jak niemowlak ze skalą dziesięć. A i nie będę ukrywał, że trafiło się jeszcze znowu troszeczkę grzybów. A zobaczcie, mamy jednego ślicznego maślaczka. O, zdrowiutki. Drugi maślaczek. Zaraz zobaczymy. No, z tym to już gorzej niestety. A może coś jeszcze z niego będzie. Widzę, że w nóżce tylko zagnieździło się robactwo. Proszę bardzo, kolejny. A więc praktycznie rzecz biorąc nie jest tak źle. Zaraz zobaczymy, w jakim ten jest stanie. O, troszkę się źle wycięło. Uuu, coś tu się zadziało z nim. Ale nie, robaczywy, z tego nic już nie będzie. Yy, mam nadzieję, że moje polowanie nie będzie bezskuteczne i że za chwileczkę jeszcze uda znaleźć się coś ciekawego. Chodźmy zatem, będziemy szukali. Co my tutaj możemy znaleźć? Hmm, oprócz tych nieszczęsnych maślaków. Nie wiem. Yy, najczęściej tutaj w tym lesie grzyby rosną pod gałązkami, dlatego warto przetrząsać je od czasu do czasu. Gdzieś tam nóżką sobie podnieść. O, proszę bardzo. Mamy kolejny obiekt. O, i to muszę powiedzieć dość ciekawy. Z tego prostego powodu, że nie jest to zwykły grzybek, tylko praktycznie rzecz biorąc paczka. Hmm. Leśny paczkomat dostarczył, czy może jakiś krasnoludek nie odebrał? Zaraz zobaczymy. A nie, paczka do mnie. Kończymy wobec tego grzybobranie. Zapraszam Was do domu i zobaczymy, co w środku. Jeżeli chodzi o osobę pana Pawła Famusa, przedstawiać jej specjalnie nie muszę. A ci z Was, którzy nie wiedzą, o kogo chodzi, odsyłam Was oczywiście do filmu, link u góry i na dole w opisie. Pan Paweł jest bardzo płodnym twórcą i autorem bardzo ciekawego cyklu z historii alternatywnej Polski, coś co bardzo lubię. I wydał taki cykl, który nazywa się Progres Wsteczny. Trzy tomy, niestety trzeci tom jest cały czas u Kobry. Widocznie tak mu się podoba, że jakoś tak <laughs> przyzwyczaił się do niego. Mam nadzieję, że wróci do mnie niebawem. Muszę też powiedzieć, że z tego co Widzę, jak śledzę profil pana Pawła, pan Paweł nie tylko bawi się w historię alternatywną, ale również bawi się w świat fan-, w kreację światu fantasy, w kreację militarnego S F i dlatego właśnie w tej chwili do kolekcji książek z historii alternatywnej, a z tego co śledzę na bieżąco, te trzy tomy nie są jedyne, będzie pisana kontynuacja, także naprawdę trzymam kciuki, bo kurczę, te książki naprawdę stanowią nie dość, że ozdobę mojej kolekcji, to jeszcze wracam do nich od czasu do czasu. No, gdybym tylko miał trzeci tom, mógłbym jeszcze go skończyć. Ale przed Wami kolejna przesyłka z księgarni pana Pawła i zobaczymy, co tutaj znajduje się w środku. I oto przed Wami cykl KILL składający się z czterech tomów. Do niego za chwileczkę wrócę, a powiem Wam, dlaczego akurat mój wybór padł na S F. Ja bardzo lubię dobre, solidne S F, gdzie występuje dużo techniki, dużo technologii, mniej fantazji, mniej magii i innych tego typu rzeczy. I nie będę ukrywał, że bardzo lubię czytać dłuższe cykle. Nie kiedy wszystko kończy się w jednej książce, tylko kiedy naprawdę fajnie jest to wszystko przekazane. Myślę, że zaczęła się ta miłość od Harry'ego Harrisona i Stalowego Szczura. W tej chwili jestem po lekturze nieco przereklamowanej moim zdaniem Honor Harrington Dawida Webera. Można powiedzieć, że skróciłbym ten cykl o połowę i spokojnie dałoby się go czytać bez bólu i bez cierpienia, a z większym zainteresowaniem. Następnie niedawno skończyłem cykl Roberta J. Schmidta Pola dawno zapomnianych bitew i muszę powiedzieć, że pan Robert naprawdę bardzo wysoko podniósł poprzeczkę moich oczekiwań. No, ale myślę, że pan Paweł Famus spokojnie ze swoim czterotomowcem da sobie radę i można powiedzieć, że nie będę czytał tych książek, że ja będę w nich uczestniczył, ja będę nimi żył. Oczywiście, jak skończę, podzielę się z Wami opinią na temat tego cyklu. Jako ciekawostkę muszę powiedzieć, że pan Paweł również pisze kolejne książki. Teraz jest taki cykl Szczęściarz, Szczęściarz, przepraszam, bo to po śląsku. Oczywiście nie zabraknie kolejnych tomów z cyklu Progres, Progres Wsteczny, czyli ciąg dalszy, tom czwarty, piąty, szósty i oby jak najwięcej merytorycznych, świetnych książek. No i co? Ja zabieram się za lekturę, a Wy gnajcie do księgarni internetowej i kupujcie, bo naprawdę warto. Muszę się też pochwalić, że wraz z zakupionymi książkami dostałem oficjalnego orła Imperium wraz z autografem oczywiście samego autora. Proszę bardzo.
Będzie to bardzo cenna ozdoba mojej kolekcji. Autograf pana Pawła na pewno kiedyś osiągnie niebotyczne ceny. Oprawię go sobie oczywiście w ramkę i będę mógł wtedy napawać się ogromnym bogactwem, zarówno <laughs> finansowym, jak i intelektualnym, które wypływa z książek pana Pawła. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, już teraz troszeczkę nie z tej beczki. Mianowicie pamiętajcie o tym, że idzie jesień. Skoro idzie jesień, to znaczy, że będzie można spokojnie poświęcić więcej czasu na lekturę. Wiadomo, mniej terenowej jakiejś aktywności, więcej czasu spędzać będziemy w domu. No i pamiętajcie, że w związku z tym, że idzie jesień, będziemy niedługo zmieniali czas z letniego na zimowy, czyli będziemy spali dłużej godzinę. I druga sprawa, nie zapomnijcie o tym, żeby swoje kuchenki gazowe, gdzie gaz będzie miał pewnie jakieś tam temperatury palenia, czy też palenie będzie nieco słabsze jesienią i zimą, ze względu właśnie na niskie temperatury, czyli pamiętajcie, żeby kuchenki gazowe zamienić na kuchenki alkoholowe.